Witajcie w naszym drugim odcinku z filmu Wojna 10. Przepraszamy was, ale jesteśmy teraz w innym miejscu. Mam nadzieję, że wam się tu będzie podobać też walka.
Zwiadowca.
Dobrze. Więc tak, obydwa jesteśmy z Polski i nie będzie dzisiaj piosenki, prawda?
Nie.
Dopiero w następnym odcinku.
No.
Dobrze. Więc zaczynamy.
Czekaj.
Wojna!
Ja krzyczę wojna, ten chuligan.
Cicho, idziemy.
Znaczy orzeł jeden, chodź.
Przepraszam was. Przepraszam, przepraszam. Dobrze. Więc możemy dalej rozmawiać. I tak. Zaczynamy tą wojnę? Dobrze, więc idziemy.
No, ej, patrzcie, patrzcie na mnie, patrzcie, co, jak ja trik zrobię, żeby zabić tego orła. Czekaj.
<laughs> Ale żeś dostał w łeb.
Czekaj.
Przepraszam was na chwilę. <laughs> Dobrze, chodź. Przychodź tędy.
No bym się przewrócił.
Idziemy, orzeł 2. Idź przede mną. Nie świruj! Idź za przed nasze ślady. Chcesz walczyć z minami czy nie?
Dawaj ten ten.
Idziemy w tą stronę, jeżeli chcesz walczyć z minami.
Nie chcę.
Chodź. Chodź, ten tor jest tutaj objęty nim, bez min. Tędy, to chodź za mną. To jest bezpieczny tor. Nie przechodź, bo cię wysadzi po boku.
Co się chodziło?
Chodź tędy.
Patrzcie tam dziura.
Chodź za mną. Bo inaczej cię rozerwie.
Dobra, ja powiem.
Chodźmy, orzeł 2.
Może jeden. Bez odbioru. Kurde.
Szybko.
Ale to śmieszne.
Zajrzymy dzisiaj pod drogowe kanały. Tyle powiem wam. Chodź.
Dobra, idziemy, zaraz.
Orzeł 2, już jest niedaleko, prawie jesteśmy. Orzeł 2, chodź szybko. Orzeł 2, chodź.
Oferuję w tamtą stronę.
Dlaczego?
Bo mi się jak podoba. Au!
Widać, muszę sam nagrać przechodzenie przez kanały. Orzeł 2 gdzieś odeszł. Zobaczymy, czy wróci. Orzeł 2, chodź! Szybko, nie bój się, orzeł 2. Nic ci się nie stanie, już jesteśmy bliziutko.
Orzeł 2, już jesteśmy! Szybko! Mają, już prawie jesteśmy. Zobaczycie kanały podmiejscowe między drogą. No i wszystkim tym wspomnę. Chodź. Mój kolega, moja koleżanka jest miśka. Idzie ze mną zobaczyć kanały całe nasze. One tutaj są. Mówią do mnie, że lepiej pod nimi nie przechodzić. Nie będę się odważał. Możecie wy sami tu przyjechać. Zobaczyć nas. Tej kamerze, telekamerze. Oto. Dobrze, idziemy, musimy wrócić. Orzeł 2 idzie. Orzeł 2 idzie. Wraca z powrotem. Tak mówiłem, są kanały. Widzicie? Orzeł 2, chodź szybko. Już zaraz wracamy, nie martw się. Tylko spójrz pod nasze kanały. Kurde, ale ślizga. Próbuj, orzeł.
No ja to nie widzę. Co to zostawiłem?
<laughs> Orzeł 2. Cicho.
Dobra, idziemy.
Musimy wrócić. Bierz broń, zeskakuj tędy.
Tędy?
Szybko, nie bój się. Zjedź na tyłku. Fajna zjeżdżalnia dla ludzi, dla małych dzieci. Ła! Ale spadł.